Alkazar przez większą część swojej historii stanowił ośrodek władzy i administracji. Historia ta sięga roku 913, kiedy kalif Kordoby ustanowił rezydencję i siedzibę swojego gubernatora w Sewilli. Rezydencję chroniły mury, które do dziś można zobaczyć. Przez kolejne stulecia pałac był rozbudowywany przez władców różnych epok, co sprawiło, że dziś stanowi prawdziwą mieszankę stylów, od mauretańskiego przez gotycki, renesansowy aż po barokowy. To miejsce zachwyca nie tylko architekturą, ale także niesamowitymi ogrodami pełnymi fontan, egzotycznych roślin i ukrytych zaułków. Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów Alkazaru jest sztuka mudejar. Jest to unikalny styl architektoniczny, który narodził się w średniowiecznej Hiszpanii. Łączy on elementy islamskiej sztuki i rzemiosła z chrześcijańską architekturą. W Alkazarze mudejar przejawia się w zdobionych łukach, geometrycznych wzorach, drewnianych sufitach kasetanowych oraz bogatych dekoracjach z azulejos. To właśnie dzięki mudejar pałac zyskał swój bajkowy orientalny charakter, choć był rezydencją chrześcijańskich monarchów, pełnymi garściami czerpano tu z arabskiego dziedzictwa kulturowego. Ten dialog międzykulturowy czyni Alkazar miejscem absolutnie wyjątkowym, zarówno artystycznie, jak i historycznie. Dziedziniec Dziewic to jeden z najpiękniejszych i najbardziej reprezentacyjnych dziedzińców w Alkazarze. Nazwa tego miejsca nawiązuje do legendy, według której chrześcijańskie królestwa miały płacić haracz muzułmańskim władcom w postaci 100 dziewic rocznie. Choć historycy uznają to za mit. Bardziej przekonująca wersja mówi jednak o tym, że na piętrze dziedzińca przechadzały się młode panny przyglądające się przybyłym do pałacu gościom. Dziedziniec otoczony jest pięknymi arkadami z misternie rzeźbionymi kolumnami w stylu mudejar, czyli połączeniu elementów islamskich i chrześcijańskich. Można tu zobaczyć bogato zdobione stójki, piękne łuki i dekoracyjne kafelki, czyli azulejos. Centralną część zajmuje długi, prostokątny basen otoczony ogrodami i niskimi krzewami. Symbolizuje harmonię i spokój zgodnie z estetyką islamską. Jardín de la Galera to niewielki, ale bardzo klimatyczny ogród. Nazwa tego miejsca pochodzi prawdopodobnie od dawnego statku, czyli galerii. Miejsce to wyróżnia się intymną atmosferą i spokojem. To idealne miejsce na chwilę wytchnienia od bardziej zatłoczonych części pałacu. Otoczony jest murami i arkadami, a centralnym punktem jest klasyczna fontanna, której delikatny szum dodaje temu miejscu sielankowego uroku. Pod pałacowymi budowlami Alkazaru znajduje się sieć podziemnych pomieszczeń, które w przeszłości służyły jako magazyny, spiżarnie i składy. Ze względu na niższą temperaturę i izolację od słońca były idealnym miejscem do przechowywania żywności, wina, oliwy czy wody, a także cennych przedmiotów i zapasów dla dworu królewskiego. Badania archeologiczne potwierdzają, że pod Alkazarem istniał bardzo zaawansowany system hydrauliczny odziedziczony jeszcze po czasach muzułmańskich.
Jestem teraz na terenie ogrodów wokół pałacu Alkazar. W ogóle pałac Alkazar jest to najdłużej funkcjonująca rezydencja królewska na świecie. Miejsce to już prawdopodobnie w czasach rzymskich zostało zasiedlone, aczkolwiek z tamtego okresu nie zachowały się żadne ślady. W VIII wieku pojawili się tutaj Arabowie i zbudowali swoją siedzibę, aczkolwiek z tamtego okresu niewiele pozostało. Najstarsze obiekty z czasów Maurów pochodzą z X wieku. Dopiero kiedy Sewilla została przejęta przez wojska chrześcijańskie, a mianowicie chodzi o armię hiszpańską, miało to miejsce w roku 1248. Pałac ten został przebudowany. Rezydencja ta zbudowana jest w stylu mudejar, czyli takim mauretańskim, arabskim, przy czym z cechami gotyku i renesansu. I wydawać by się mogło, że została ona zbudowana przez Arabów, aczkolwiek w rzeczywistości było inaczej. Została ona zbudowana przez władcę chrześcijańskiego, który był zafascynowany tą architekturą i znaczna część tego pałacu powstała w wieku XIV. Jest to jedna z głównych atrakcji Sewilli oprócz katedry i jeżeli ktoś chce zobaczyć Alkazar, to rekomenduję kupić bilety online. W ten sposób uniknie się kolejek. Co ciekawe, Alkazar otaczają mury i z zewnątrz wydałoby się mogło, ta rezydencja nie wygląda imponująco, aczkolwiek wewnątrz można podziwiać bardzo bogato zdobione wnętrza, piękny park, a także wiele, wiele innych miejsc tej rezydencji. Ogrody Alkazaru to jeden z najpiękniejszych i najbardziej magicznych elementów całego kompleksu pałacowego. Rozciągają się na ogromnym obszarze, pełnym fontan, dziedzińców, altanek, pachnących kwiatów i palm. To miejsce, gdzie przyroda spotyka się z architekturą, tworząc przestrzeń idealną zarówno dla spacerów, jak i do kontemplacji. Ogrody te rozwijały się przez wieki, łącząc wpływy mauretańskie, gotyckie, renesansowe i barokowe. Ich układ jest przemyślany, symetryczny, inspirowany stylem ogrodów islamskich, z podziałem na kwartały, kanałami wodnymi i zacienionymi alejkami. Znajdziemy tu liczne cytrusy, mirty, jaśminy, oleandry, palmy i egzotyczne rośliny z całego świata. Dziś Alkazar przyciąga nie tylko miłośników historii i sztuki, był też tłem dla wielu filmów i seriali, m.in. Gry o Tron. Widzicie teraz renesansowy pawilon w ogrodach Alkazaru. Został on zbudowany w XVI wieku z okazji wizyty cesarza Karola V. Powstał jako reprezentacyjny pawilon wypoczynkowy, otoczony zielenią i wodą. Było to idealne miejsce dla cesarza, by mógł odpocząć od dworskiego zgiełku.
W ogrodach Alkazaru zachwyca nie tylko architektura i fontanny, ale także feria barw natury, a jedną z najbardziej charakterystycznych roślin, jakie tam spotkamy, jest bugenwilla. Jej intensywne fioletowe, różowe czy purpurowe kwiaty dosłownie oplatają mury pałaców, altanki i krużganki, dodając bajkowego klimatu każdemu zakątkowi. Cały pałac to oszałamiająca mieszanka stylów architektonicznych chrześcijańskiego i mauretańskiego. Posiada wiele małych dziedzińców, w których można było się ochłodzić w upalne lata. Będąc tutaj, warto wejść na Galeria de Grutecos, skąd można podziwiać widok na ogrody. Znajduje się tu również labirynt roślinny, który jest doskonałym miejscem zabawy dla dzieci. Miejsce te to sala sklepienna, to jedna z wielu imponujących komnat pałacowych w Alkazarze. Jej nazwa pochodzi od charakterystycznego żebrowego sklepienia, które dominuje nad całym wnętrzem i tworzy wrażenie przestrzeni monumentalnej, a zarazem eleganckiej. Została wzniesiona w stylu renesansowym w czasach panowania Karola V i służyła jako reprezentacyjne pomieszczenie przeznaczone m.in. do przyjmowania gości i organizowania uroczystości. Sala Gobelinów to jedna z najbardziej reprezentacyjnych i efektownych komnat w Alkazarze. Została urządzona w XVIII wieku w pałacu gotyckim. Jak sama nazwa wskazuje, ozdobiona jest ręcznie tkanymi gobelinami, które od razu przyciągają wzrok. Alkazar, który przez wieki był świadkiem przemian, wciąż zachwyca swoim pięknem, detalem i atmosferą. Jeśli kiedykolwiek będziecie w Andaluzji, nie możecie go pominąć. Dziękuję za wspólną podróż i do zobaczenia w następnym vlogu.